Nasz gość, a jest nim dr Adam Buława, historyk. Witamy serdecznie.
Witam uprzejmie.
Panie doktorze, przenosimy się z naszymi widzami już 25 maja na Błonie Racławickie na godzinę 17, a przenosimy się do wieku XVIII.
Pod Racławice.
Dlaczego?
4 kwietnia 1794 roku można było usłyszeć szczęk i błysk racławickich kos. To jest ta bitwa, która znalazła się nawet w słowach Mazurka Dąbrowskiego. W tych nieśpiewanych zwrotkach jest taki pasus: dosyć tej niewoli, mamy racławickie kosy, Kościuszkę Bóg pozwoli. Chodzi oczywiście o odzyskanie niepodległości. Bitwa stała się mitem, bitwa stała się symbolem, bitwa weszła do narodowej legendy. No i to rzeczywiście jest niezwykłe, że późniejszy pułk grandierów krakowskich, czyli uzbrojonych w piki i kosy chłopów, zaatakował baterię rosyjskich dział. No, tutaj postać Wojciecha Bartosza Głowackiego, który, jak wiemy, czapką przykrył ląd tejże armaty, dostał wsparcie, obsługa dział kanonierzy rosyjscy zostali wycięci w pień. W ogóle w całej bitwie to jest charakterystyczne, Rosjanie w pewnym momencie zaczęli prosić o możliwość oddania się do niewoli. Pardon, ale chłopy nie znali słowa pardon, a poza tym był też taki moment, że tak powiem, rozładowania się, chociaż oczywiście przede wszystkim chodzi o takie pobudzenie, nawet myślę w duchu patriotycznym, bo tutaj rzeczywiście pod okiem Tadeusza Kościuszki wiadomo było, że walczą też o swoją przyszłość, bo tutaj myślę, że wkrótce będziemy mieć Uniwersał Połaniecki, czyli taki drogowskaz postępowania z warstwą włościańską, chłopską w dalszej przyszłości.
No właśnie, dlaczego ta bitwa jest tak legendarna? Dlaczego ona jest tak ważna w historii Polski?
No właśnie to jest ten moment, kiedy oprócz regularnego wojska, oprócz ochotników szlacheckich biorą udział w niej mieszkańcy wsi. I oni faktycznie, można powiedzieć, pokazali się. Te racławickie kosy pojawiają się potem w takiej broszurze, czy Polacy mogą wbić się na niepodległość. Ta właśnie pieśń przecież Legionów, która stanie się naszym hymnem narodowym, no również o nich wspominam. Szkoda, że my nie śpiewamy tych dwóch zwrotek. Tam jest mowa, prawda, Niemiec.
A być może to jest dobry moment na to, żeby się o to upomnieć, prawda?
O to chodzi, tak?
I żebyśmy wrócili.
Bo tam jest mowa o Niemcu, o Moskalu, ale jest też mowa o zgodzie.
No właśnie, czy pytanie, czy ta zgoda, no miejmy nadzieję, że kiedyś będzie możliwa, tam się do tego odwoływano.
Ale jedno jest pewne, panie doktorze, że mamy ten gen, mamy w tym naszym narodzie ten gen, że z Rosjanami to my stajemy do walki odważnie i niczego się nie obawiamy.
Ale rzeczywiście.
Jak trzeba stanąć do walki, to stajemy. I 200 lat temu, i kilkaset jeszcze, i teraz też
Jeszcze wcześniej i później, tak, zdecydowanie.
Tutaj co ciekawe, sam Tadeusz Kościuszko, można powiedzieć, na chwilkę się wcielił może w rolę zapowiadającego nawet Napoleona.
potrafimy postawić weto.
Dlatego, że tam jest złamanie tego rosyjskiego też podejścia taktyki tak zwanej fryderycjańskiej, kiedy to żołnierze idą, że tak powiem, zwolna, a tutaj chodzi o ten przygotowanie artyleryjskie ze strony polskiej i następnie szturm nie tylko zresztą kosynierów, piechoty, ale także i polskiej jazdy.
Panie doktorze, z takich ważnych informacji organizacyjnych, żebyśmy sobie wszyscy zapisali w kalendarzach tych tradycyjnych, papierowych i tych telefonicznych. 25 maja zapraszamy na godzinę 17 Błonie Racławickie.
W najbliższą niedzielę.
Wszystko się zgadza?
Trzeba przypominać o tym.
Kto weźmie udział w tym wydarzeniu, ilu będzie rekonstruktorów, no i kto będzie Tadeuszem Kościuszką?
Jak to będzie w ogóle wyglądało?
A to jest rzeczywiście niezwykła okoliczność. Dobrze, że podejmujemy ten temat i przypominamy właśnie.
No ważne są takie inscenizacje jako lekcje historii, bo czasami ta historia jest przedstawiana w sposób, no nie chcę powiedzieć, ale nudny, po prostu. A tutaj te inscenizacje, no to jednak jest coś, co może dotrzeć do szerszego grona odbiorców i też zaciekawić, prawda?
Żywa lekcja historii, nie?
Tak, oczywiście. Wydaje mi się, że rekonstrukcje to jest wcielanie się w atmosferę tych czasów, przypominanie pewnych postaci, przypominanie takich momentów, które przechodzą bardzo często do legendy, jeśli nie lokalnej, to nawet ogólnonarodowej, do takiej, powiedzielibyśmy, polityki historycznej nawet wchodzą. To jest ta konsolidacja, no bo też mamy ochotników szlacheckich i oni ramię w ramię z tymi chłopami uderzają i atakują i odnoszą zwycięstwo, a nad wszystkim czuwa naczelnik Tadeusz Kościuszko, który staje się naszym narodowym bohaterem.
Zresztą powiedział pan o tym, że chłopi w tej bitwie odegrali ogromną rolę. Wtedy pojawili się kosynierzy, czy oni już byli wcześniej i jaka była ich rola też później, jeżeli chodzi o kolejne bitwy?
Tak, to jest to tak naprawdę początek. Myślę, że chłopa było stosunkowo łatwo nauczyć posługiwać się kosą osadzoną na storc czy piką. Oni oczywiście mieli za zadanie no właśnie atakować, dokonywać tego bezpośredniego szturmu. Oczywiście musieli mieć wsparcie ze strony regularnej piechoty, ze strony no właśnie oficerów, samego naczelnika. No i to jest tak naprawdę mit, to jest ta legenda, bo pamiętajmy, że ta bitwa to nie jest starcie jakichś wielodziesięciotysięcznych szeregów. Po jednej stronie walczy, po stronie polskiej około 6 tysięcy żołnierzy, po stronie rosyjskiej około 5,5. Więc bardziej chodzi o ten właśnie wydźwięk, potem to w rozkazie Tadeusza Kościuszki zostaje odzwierciedlone. Potem mamy przyprowadzenie do Krakowa zdobytych armat rosyjskich, jeńców. No, można powiedzieć, cały Kraków w podziwie milczącym przyglądał się właśnie tej defiladzie zwycięzców. No i powstanie się rozpoczyna, bo jeszcze mamy i w Warszawie, i w Wilnie dalsze walki.
A my podziwiajmy, szanowni państwo, to, co będzie działo się 25 maja o godzinie 17. Przypominamy, Błonie Racławickie. Panie doktorze, bardzo dziękujemy za tę krótką lekcję historii.
Dziękuję również.